Serdeczne pozdrowienia dla mieszkańców Malborka od nieistniejącego Truso.
Bardzo serdecznie pozdrawiam mieszkańców Malborka.
Mieszkańców Malborka do nasz stoiska Turcji.
Ve Türkçe. Türkçe. Teraz po turecku jeszcze powiedz.
Ne diyeyim?
Malbork vatandaşlarını Türkiye'ye davet ediyoruz.
Malbork'ta yaşayan Polonyalı misafirlerimizi de Türk standına davet ediyoruz.
All the people from Malbork, we welcome you to Jamaica. We wish you a pleasant day and enjoy the sunshine here, but it is brighter and warmer in Jamaica.
Chcielibyśmy również zapoznać turystów z ofertą nowego hotelu, Hotel Centrum Malbork, który będzie otwarty od czerwca, czyli na nowy sezon.
Żywo przybywamy tutaj wprost z XVII wieku jako regiment szwedzki.
Pro TV Malbork, český pozdrav z Českého Broumova.
Kazaczka, powiedz,
Jadzia udziela wywiadu.
Tak? A gdzie jest Jadzia?
Tu. Jadzia, daj panu głos.
Chciałbym, żebyście zaprezentowali swoje stoisko.
Tak. Pan kierownik PWX-u dzisiaj wszystko załatwi, bo ma znajomego prezesa GS-u.
Tak?
Mandat, proszę pana.
Ale ja jechałem wolno.
A to nic tutaj. Szefowa.
A możecie coś opowiedzieć o swoim stanowisku? Dlaczego taka nietypowa forma reklamy?
Po prostu mamy mnóstwo atrakcji i to i tak okrojone stoisko jest. Nie jesteśmy w stanie pokazać podwodnego lasu, na którym można ponurkować. Nie jesteśmy w stanie pokazać aeroklubu, gdzie można sobie polatać i obejrzeć piękno Bornego z lotu ptaka.
A skąd taki pomysł, taki trochę rosyjski wystrój? I muzyka, i mundury?
W 1993 roku odbiliśmy Rosjanom miasto Borne Sulinowo i w tej chwili jest już Polska.
A co, tęsknicie za tym? No bo jak taki wystrój, to chyba tęsknicie.
No, trzeba się czegoś trzymać. Jak nie ma.